Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję, by gościć na ekranach Państwa urządzeń. Dziś po raz kolejny kilka słów na temat nowego chińskiego samolotu bojowego. Prototyp tej maszyny został zaprezentowany po raz kolejny w locie w ostatnich dniach. Prezentacja nowej chińskiej maszyny miała miejsce dokładnie 5 kwietnia 2025 roku. Jak to zwykle bywa, prezentacja nowego samolotu spod znaku Sił Powietrznych Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej wywołała spore zaskoczenie w Stanach Zjednoczonych, gdzie pojawiły się głosy, zgodnie z którymi nowy samolot jest najprawdopodobniej maszyną szóstej generacji. Na podstawie nielicznych dostępnych materiałów udało się również ustalić oznaczenie samolotu. Problem ze wspomnianymi ustaleniami jest jednak całkiem spory. Bardzo często samoloty chińskie noszą inne oznaczenia podczas procesu produkcyjnego, a jeszcze inne po rozpoczęciu produkcji i po wprowadzeniu pierwszych maszyn tego typu do jednostek liniowych. Jest to część działań podejmowanych przez Chińczyków w celu zaciemnienia obrazu ich produkcji zbrojeniowej, co stanowi dość istotny element działań kontrwywiadowczych podejmowanych przez Pekin. Natomiast w ostatnią sobotę pojawiły się zdjęcia przedstawiające kolejny samolot produkcji chińskiej w locie. Specjaliści zidentyfikowali ten samolot jako JXDS. Maszyna jest bardzo ciekawa, to bezogonowa konstrukcja z charakterystycznym skrzydłem lambda, ruchomymi końcówkami skrzydeł i zaawansowanymi cechami aerodynamicznymi. Samolot pochodzi z Chin, kraj ten zaś zaczyna być traktowany jako największe zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych w rejonie Pacyfiku. Jednocześnie Chińczycy od miesięcy podejmują agresywne kroki na odcinku tajwańskim, gdzie ich samoloty i okręty regularnie zbliżają się do granicy przestrzeni powietrznej i wód terytorialnych Tajwanu, doprowadzając do startów alarmowych tajwańskich samolotów bojowych. W ciągu ostatnich kilku tygodni w przestrzeni medialnej pojawiły się liczne doniesienia na temat dostarczenia na Tajwan nowych samolotów wielozadaniowych F-16 w najnowszym wariancie wyposażenia Blok 70-72, których wprowadzenie do służby miało doprowadzić do wzmocnienia potencjału obronnego wyspy. Pojawienie się zdjęć nowego chińskiego samolotu bojowego może stanowić spore zaskoczenie, tym bardziej, że samolot został ponownie pokazany w locie.
To jest taki drobny żart z mojej strony. Samolot pojawił się w powietrzu w pobliżu osiedli ludzkich, akurat w momencie, gdy Tajwan otrzymał nową dostawę samolotów bojowych. Jednocześnie niedawno rozmawialiśmy o pojawieniu się samolotów J-36, których prezentacja odbyła się w bardzo podobnych okolicznościach jak samolotu JXDS. I o ile prezentacja samolotu J-36 w locie była bezpośrednio związana z zaprezentowaniem przez Amerykanów nowego samolotu bojowego F-47, o tyle w tym przypadku pokaz JXDS jest związany z działaniami podejmowanymi w ramach wzmocnienia potencjału obronnego Tajwanu i ma stanowić taki sygnał dla władz Tajwanu, że Chiny dalej są potęgą regionalną i raczej nie będą miały większych problemów z zniszczeniem floty samolotów F-16. Niejako przy okazji Chińczycy z kontynentu chcą dołożyć Amerykanom powodów do głębokiego namysłu nad ich możliwościami bojowymi i rozwojem chińskiego przemysłu lotniczego, w którego zdolności bardzo mocno powątpiewają mieszkańcy Europy, ale już nie Amerykanie. Warto dodać, że w przypadku poprzednich wypadków, w których materiały dotyczące nowych chińskich samolotów były rozmazane lub robione z bardzo dużej odległości, w tym przypadku mamy zdjęcia, które nie pozostawiają zbyt wiele miejsca dla wyobraźni. Zaprezentowane obecnie materiały fotograficzne przedstawiają szczegóły, m.in. wloty powietrza, a także taką charakterystyczną bruzdę przebiegającą wzdłuż środka samolotu. Jeżeli faktycznie samolot posiada oznaczenie JXDS, to wiele wskazuje na to, że jest to efekt nieustannych wysiłków podejmowanych przez chińskie władze wojskowe, by zniwelować przepaść technologiczną, która wciąż jest dość widoczna. Chiny w teorii nadal są daleko w tyle za Stanami Zjednoczonymi, jednakże w praktyce chińskie lotnictwo wojskowe zaczyna doganiać Amerykanów, którzy wykorzystują samoloty piątej generacji takie jak F-22 Raptor i F-35. Jednym z pierwszych przejawów owego doganiania było wprowadzenie do produkcji seryjnej samolotów J-20. Kolejnym przejawem szybki rozwój programu budowy samolotu J-35, a kolejnymi krokami, które właśnie obserwujemy, mają być prace nad samolotami szóstej generacji, które były prezentowane w locie przy kilku różnych okazjach. No i właśnie teraz mamy okazję podziwiać w locie samolot JXDS albo według innej wersji i innych ekspertów J-50. Musimy pamiętać o tym, że siły powietrzne chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej nie są znane z przypadkowych przecieków, a niektórzy analitycy zajmujący się tematyką chińską zastanawiają się nawet, co oznacza obecność lub nieobecność niektórych generałów na różnych uroczystościach państwowych. Dlatego też Pojawienie się zdjęć przedstawiających nowy samolot, zwłaszcza zdjęć takiej jakości, sugeruje, że było to celowe działanie ze strony Pekinu, aby zasygnalizować światu, że Chiny są gotowe do prowadzenia dalszych działań w celu stworzenia licznej floty samolotów następnej generacji. To, że podobny przeciek był efektem działań podejmowanych przez chińskie władze wojskowe, no wskazuje chociażby jakość tych zdjęć, które nie zostały wykonane amatorskimi aparatami. Modernizacja lotnictwa chińskiego zaczyna w ostatnich latach przyspieszać i ma olbrzymie znaczenie dla bezpieczeństwa w regionie. Dlaczego? Ano dlatego, że Chińczycy podejmują coraz więcej starań w celu zapewnienia sobie dominacji w rejonie Indo-Pacyfiku, gdzie naturalnie musi dojść do ścierania się wpływów amerykańskich i chińskich. Jeżeli Chińczycy chcą pokazać się jako strona zdolna do zagrożenia pozycji Stanów Zjednoczonych, muszą zaprezentować w powietrzu coś lepszego niż wycofywane obecnie ze służby samoloty wywodzące się w prostej linii od samolotów MiG-21, które są już de facto antykami. Zresztą wystarczy spojrzeć na listę państw, które obecnie korzystają z maszyn Chengdu F-7, czyli eksportowej odmiany maszyn J-7, które w prostej linii wywodzą się od starego dobrego MiGa-21 F-13, czyli tej maszyny z pierwszych odmian produkcyjnych, która została poddana daleko idącym modernizacjom przez Chińczyków. Aktualnie na samolotach tej klasy latają państwa, nazwijmy to otwarcie, trzeciego świata: Bangladesz, Pakistan, Korea Północna, oprócz tego kilka państw afrykańskich. Wracajmy jednak do samolotu JXDS, który, jak już wspomniałem, jest maszyną bezogonową. Jest to odejście od tradycyjnego układu stosowanego w typowych samolotach myśliwskich używanych przez Chińczyków, które opierają się na statecznikach pionowych odgrywających dużą rolę w sterowaniu samolotem. Wspominaliśmy już wcześniej o ruchomych końcówkach skrzydeł, które zapewne mogą poruszać się niezależnie od siebie, co pozwala na zwiększenie zwrotności i prędkości samolotu przy większych prędkościach. Warto natomiast zatrzymać się na chwilę przy podwójnych wlotach DSI. Jest to skrót od Divertless Supersonic Inlet. Jest to specjalny typ wlotu powietrza stosowany w nowoczesnych samolotach bojowych. Jego zadaniem jest kontrolowanie przepływu powietrza do silnika odrzutowego bez konieczności stosowania tradycyjnych mechanicznych systemów rozdzielających wpływ powietrza. DSI składa się z charakterystycznego garbu oraz przednio-skośnej owiewki, które wspólnie kierują przepływ powietrza i eliminują potrzebę stosowania dodatkowych płyt rozdzielających. Dzięki temu można ograniczyć masę płatowca, a także koszty samej produkcji i konserwacji. Jednocześnie to rozwiązanie skutecznie spowalnia powietrze wpadające do środka samolotu z prędkości naddźwiękowej do poddźwiękowej. Technologia DSI została po raz pierwszy przetestowana przez Amerykanów na specjalnie zmodyfikowanym samolocie F-16 w 1996 roku. Później technologię tą wprowadzono do samolotu F-35. Zaprezentowany przez Chińczyków JXDS posiada dwa takie wloty, które umieszczone są po obu stronach kadłuba, podobnie jak w przypadku samolotów wielozadaniowych J-20. JXDS posiada również długi spiczasty nos i kilka innych elementów sugerujących, że samoloty mają mniejszy przekrój radarowy, co jest takim znakiem rozpoznawczym samolotów budowanych w technologii stealth. Aktualnie trudno powiedzieć, jaką specyfikację ma samolot, jaką będzie rozwijał prędkość, jaki będzie miał zasięg, czy będzie przenosił uzbrojenie, jakie to będzie uzbrojenie, gdzie ono się będzie znajdowało. Jednakże już sam projekt, czy sam prototyp, który jest pokazywany w locie, wskazuje raczej na budowę maszyny przeznaczonej do walk powietrznych o charakterze manewrowym na bliskim dystansie. Zdaniem niektórych ekspertów cechy tego samolotu mogą wskazywać na to, że tak naprawdę jest to supermanewrowy, lojalny skrzydłowy sterowany przez sztuczną inteligencję, co pozwoliłoby maszynie na natychmiastowe dostosowanie się do zmieniających się w szybkim tempie warunków pola walki. Jeszcze inni eksperci zastanawiają się, czy samolot nie został zaprojektowany jako maszyna, która będzie zarządzała rojem dronów. Chociaż podobne pomysły nie są potwierdzone, to jednak wiele wskazuje na to, że samolot zaprezentowany przez Chińczyków ma spełniać nowe, nieznane jeszcze role i stwarzać nowe standardy. Tak czy inaczej, podobną rolę w Stanach Zjednoczonych miał odgrywać samolot rozwijany w ramach programu NGAD, znany obecnie jako F-47. Natomiast pod względem tego, jak to wszystko wygląda, no to ktoś mógłby powiedzieć, że Chińczycy są bardziej zaawansowani, jeśli chodzi o pracę nad budową samolotu szóstej generacji, gdyż mają już jakieś latające prototypy, podczas gdy amerykański samolot tej klasy sprawia cały czas wrażenie bardziej wirtualnego tworu. Natomiast warto też cofnąć się co nieco do historii chyba najbardziej znanego chińskiego samolotu piątej generacji, czyli maszyny J-20, która zdaniem wielu polskich miłośników lotnictwa jest po prostu wydmuszką. Otóż J-20 został wprowadzony do chińskich jednostek lotniczych w 2017 roku.
Jeszcze jako samolot niedopracowany, który nie posiadał docelowych silników, te zaś były dopiero opracowywane. Natomiast maszyna od samego początku miała cechy stealth, a jego wprowadzenie do jednostek liniowych spowodowało, że Chiny dołączyły do ekskluzywnego klubu państw posiadających samoloty trudno wykrywalne dla radarów. Warto też dodać, że samolot J-20 naprawdę niedawno stał się samolotem w pełni operacyjnym, no i zdaniem wielu zachodnich analityków bardzo podobną drogą będzie podążał nowy chiński JXDS, który będzie wprowadzony do jednostek lotniczych, a potem będzie stopniowo dopracowywany przez zakłady produkcyjne. Jednocześnie musimy pamiętać o tym, że J-20 ewoluował bardzo mocno względem demonstratora zaprezentowanego w 2011 roku i obecnie stał się jednym z głównych filarów sił powietrznych chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Obecnie powiedzieć coś więcej na temat samolotu JXDS jest bardzo trudno. Nie możemy jeszcze spekulować, czy czeka go podobny los, ale nie da się ukryć, że jest to maszyna sprawiająca na pierwszy rzut oka wrażenie sprzętu prawie gotowego do służby. Zgodnie z deklaracjami napływającymi z państwa środka, wiele wskazuje na to, że samoloty JXDS będą wprowadzane do chińskich jednostek lotniczych na początku lat 30. XXI wieku. Warto również podkreślić, że samolot bardzo mocno przypomina maszynę noszącą oznaczenie J-50, która była prezentowana w powietrzu w ostatnich dniach 2024 roku i są różne opinie na ten temat. Zdaniem części analityków to są te same samoloty, zdaniem innych mamy tutaj do czynienia z dwiema różnymi maszynami. J-50 ma być samolotem załogowym, JXDS ma być maszyną bezzałogową. Jak jest naprawdę? Ile prototypów samolotów szóstej generacji mają Chińczycy? Nie wiadomo. A ile prototypów, które zostały nazwane prototypami samolotów szóstej generacji mają Chińczycy? Nie wiadomo tym bardziej. Z opowieściami o chińskich samolotach nowej generacji zawsze jest sporo problemów. Z tego względu można spodziewać się zarówno szybkiego wprowadzenia samolotów do jednostek liniowych, jak również długiego i żmudnego procesu rozwojowego. Oczywiście bez twardych danych nie można powiedzieć, jak będzie to wszystko wyglądało, ale sam wygląd samolotu sugeruje, że Chiny nie są zadowolone z tempa nadrabiania swoich zaległości względem Stanów Zjednoczonych na polu lotnictwa wojskowego. Wiele wskazuje także i na to, że zaniepokojenie działaniami podejmowanymi przez Chińczyków na polu Możliwości lotnictwa wykazują Japończycy, Koreańczycy. W przypadku Japonii przejawem tego rosnącego zaniepokojenia działaniami podejmowanymi przez państwo środka było włączenie się Japończyków w europejski program budowy samolotu szóstej generacji. W przypadku Koreańczyków jednym z przejawów takiej reakcji na działania podejmowane przez Chiny jest rozwój programu KF-21 Boramae, który, trzeba nadmienić, rozwija się bardzo dobrze i już niebawem zobaczymy te samoloty w jednostkach liniowych. Natomiast w zdecydowanie najgorszej sytuacji w regionie znalazły się Indie, które po pierwsze mają poważne problemy z realizacją rodzimego programu Tejas, który miał doprowadzić do powstania lekkiego samolotu bojowego, no a aktualnie Tejas jest samolotem nadającym się głównie do realizacji zaawansowanego szkolenia personelu latającego. Jednocześnie plany zbudowania hinduskiego samolotu wielozadaniowego piątej generacji, czyli słynnego HAL AMCA, no na razie pozostają w sferze deklaracji składanych przez Hindusów i nic nie wskazuje na to, by była możliwość realizacji w praktyce tych zapowiedzi. Również Australia podejmuje różnorodne kroki w celu zwiększenia swojego potencjału obronnego, no i tutaj zobowiązuje się do nabycia floty samolotów wielozadaniowych F-35 oraz budowy lojalnych skrzydłowych, które mają być tworzone z myślą o amerykańskich samolotach wielozadaniowych. Takie deklaracje płyną obecnie z Australii. Jaka odpowiedź pojawi się po stronie poszczególnych państw regionu? Będzie to zależało w dużej mierze od tego, jak lokalne rządy potraktują kolejny chiński prototyp, czy zdjęcia tego prototypu, który został zaprezentowany w locie. Nie da się ukryć, że obecnie JXDS to coś więcej niż samolot. To wielka zagadka, na którą odpowiedź, czy której rozwiązanie, miejmy nadzieję, poznamy już niebawem. A z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.